Jak tak patrzysz na tych no, najbardziej majętnych klientów, powiedzmy takich, dla których cena wina nie ma znaczenia,
Mhm.
to co oni lubią pić? Tak, tak naprawdę. Czy, to, czy oni się bardziej popisują tymi butelkami, które kupują, czy oni rzeczywiście mają jakiś smak?
No.
Da się to jakoś to, to podsumować?
Tak, tak. Dzisiaj mogę powiedzieć, że jest, że jest przekrój. Jest powiedzmy dziesięć procent, może, może dwadzieścia procent klientów, którzy świadomie idą w ogóle w kierunki jakieś takie, które ja sam chętnie bym się porozwijał w tych kierunkach, czyli, czyli w jakieś nisze, wiedzą dokładnie, co chcą i, i, i chcą się tutaj rozwijać. A powiedzmy osiemdziesiąt procent klientów to, to jednak to jest smak, to jest smak, idą smakiem, czyli, czyli lubią pewną ra, raczej, raczej duże wina, gęste, dużo beczki i to, to też z wiekiem widać jest, czyli jesteśmy sześćdziesiąt plus, to idziemy w wina takie bardziej właśnie ten tradycyjny winemaking, ale to się cały czas zmienia, cały czas zmienia. Jest coraz więcej klientów bardzo, bardzo świadomych. Co ciekawe, muszę powiedzieć, że mamy coraz więcej klientów z Ukrainy zamożnych i oni wiedzą dużo więcej, i to nie dużo, tylko bardzo dużo więcej na temat wina niż, niż po prostu taki statystyczny w ich kategorii siły nabywczej nasz klient z Polski, czyli pytają mnie o jakieś roczniki szampanów, jakieś, jakieś wina, o których w życiu nie słyszałem, więc to jest super, bo, bo muszę się edukować, ale mają, mają dużą świadomość, znają, po prostu znają się na winach, tak bym powiedział.